Moi rodzice upokorzyli mnie na rozdaniu dyplomów mojej siostry. Zażartowali, że byłem pomyłką w porównaniu do mojej idealnej siostry, więc zszokowałem ich swoją reakcją. Na rozdaniu dyplomów mojej siostry czułem się absolutnie zawstydzony przez własnych rodziców. Poniżyli mnie przed wszystkimi, nawet naszymi najbliższymi przyjaciółmi i krewnymi. Ten dzień miał być tylko o Elżbiecie, mojej starszej siostrze. Była podekscytowana rozpoczęciem nowej ścieżki, ponieważ niedawno ukończyła studia i zdobyła niesamowitą pracę. Kiedy moi rodzice wstali, aby przemówić na jej cześć, spodziewałem się, że wygłoszą odpowiednie uwagi. Ciężko pracowała, aby osiągnąć ten kamień milowy i zasługuje na każde uznanie. Nie byłem zaskoczony, gdy podczas swojego przemówienia włączyli Elżbietę jako jedno z największych błogosławieństw. Byłem już wtedy wystarczająco dorosły, aby rozpoznać, że moi rodzice uwielbiali Elżbietę bardziej niż kochali mnie. Zawsze była bardziej utalentowaną córką, a moi rodzice nieustannie mnie do niej porównywali. Wtedy moi rodzice zaczęli żartować w swoim przemówieniu o tym, jak powinni byli przestać mieć dzieci po Elżbiecie. Argumentowali, że drugie dzieci są zazwyczaj bezużyteczne. Powiedzieli, że gdyby mieli w życiu tylko Elżbietę, mogliby poświęcić jej więcej czasu i wysiłku zamiast mnie. Słyszenie, jak mówią takie okropne rzeczy otwarcie i swobodnie, podczas gdy siedziałem tuż obok, oszołomiło mnie. Przeszukałem wzrokiem pokój, mając nadzieję, że ktokolwiek zauważy, jak niepokojące były ich wypowiedzi. Ale widziałem tylko twarze moich krewnych, śmiejących się, jakby to okropne porównanie było po prostu lekką rozrywką. Chociaż moi rodzice często sprawiali, że czułem się gorszy i bezużyteczny, to był pierwszy raz, kiedy zrobili to otwarcie, nie zostawiając mi miejsca na ukrycie się przed faktem, że w ich opinii po prostu brakowało mi w porównaniu do ich pięknej córki, Elżbiety. To nie był odosobniony incydent ani chwila złego osądu. To wzmocniło to, co od dawna podejrzewałem. Zobacz tutaj finał.